Proszę pana, proszę zjechać na bok, wynik negatywny.
Kurna, robić te prawko i kupić jakiegoś Passata TDI i spokój mieć.
Instruktor to też człowiek generalnie, mogą Państwo zobaczyć.
Robimy tu ścieżkę zdrowia taką.
Mhm.
Czyli zaraz w jednokierunkową, do stopu, później do ronda, na rondzie zawrotka i do bazy.
Ja już jestem spełniony.
Ale zobacz, on też ma zielone, muszę zahamować. Ten kierowca naprzeciwka ma zielone światło i skręca w prawo. Tak?
Mhm, to tak.
To kto ma pierwszeństwo? My czy on?
No, on bo reguła prawej ręki.
Coś tam jedzie. Muszę hamować. O kurde, belek.
Sorry.
No. Niestety skończyłoby się interwencja egzaminatora. Akurat.
Nikt nie jedzie, nikt.
Nie no, muszę interweniować.
A, o!
No, ten samochód nie wziął się znikąd.
No tak.
Tradycyjne skrzyżowanie, łamane pierwszeństwo, jeszcze jeden.
Aha.
I by było.
No tak.
Proszę pana, proszę zjechać na bok, wynik negatywny.
Tak. I 200 poszło. Ile tak? 200?
Dwie stówki. No nie, no muszę interweniować, daj spokój.
Nie, no tak, nie.
Łamane pierwszeństwo. My byliśmy na tej grubej linii, tak jak to kursanci mówią, i z prawej strony była gruba linia, ale to nam się równoważy.
Tak.
I jedziemy teraz.
Nie.
I niestety, no musimy przepuścić tych.
Tak, wszystkich. No teraz mogą. To też jakiś odcinek drogi nowy.
Coś tu będzie się działo.
No i co, znowu moja ulubiona ulica Kleczewska.
Jest, witamy na Kleczewskiej. Musiałem tu przyjechać, bo byłem zawiedziony, jakbyśmy tu nie przyjechali. I teraz do prawej, kurwa.
<laughs> A tym razem pojedziemy w prawo dla równowagi.
<laughs> A teraz prosto, kurwa.
Nie. Jedziemy w lewo, no.
Dobrze, no i to mi się podoba. Musimy pojechać w lewo, bo ja nie wytrzymam, jak nie pojedziemy w lewo.
Jazdy można by wtedy uznać za nieodbyte.
Nie, no to w ogóle...
Jazdy bez Kleczewskiej to jak nie jazdy.
No. Witam. No i przerwa na kawę.
Widzowie, proszę odejść od telewizorów. Można wyjść z psem.
Widzowie, wrócimy niebawem.
Możecie spokojnie wziąć prysznic.
Dobra, widzowie. Ciągłej? Wyjechałem, nie?
Nie no, elegancko. I w prawo jedziemy. Zrobimy ten taki... W prawo, w prawo, w prawo chciałem pojechać. Zrobimy tą ścieżkę zdrowia taką.
Mhm.
Czyli zaraz w jednokierunkową, do stopu, później do ronda, na rondzie zawrotka i do bazy.
Ja już jestem spełniony. Ja już jestem spełniony, ja byłem na Kleczewskiej. <laughs>
Ale wiesz, tak humorystycznie trochę, ale to tak trzeba też na wesoło podejść do tych jazd.
No ja
Tak samo nie wiem, czy tam śledzisz mnie na Instagramie, czy nie.
coś tam widziałem generalnie.
Jedziemy tutaj na skrzyżowaniu w lewo najbliższym. Ja też tam staram się wrzucać relacje codziennie, jakieś tam głupoty. I koledzy się ze mnie śmieją, bo tam jakieś kanapki promuję, nie?
Dobra. No.
Że instruktor śniadanie z rana je i że kanapka petarda.
Instruktor to też człowiek generalnie, mogą Państwo zobaczyć.
Tak jest. Nie samą pracą człowiek żyje, a poza tym głodny instruktor to zły instruktor.
Głodny instruktor wkurzony.
I później musi się mścić na kursancie. I później zabiera kursantowi kanapki.
Później robimy 3 razy Kleczewską na jednych jazdach, żeby przećwiczyć.
Tak, jak kursant nie przyjdzie z pączkiem dla instruktora, to musi Kleczewską robić <laughs> 3 razy. Oj.
Kursant jest pewnie bardzo zadowolony. Ło, kurde, od tej Kleczewskiej, sorry, sorry. Przepraszam.
Z tym stopem też trzeba uważać, bo to niby wszyscy wiedzą i na rowerzystów uważają.
No.
O wilku mowa.
No ale kobiety idą na przystanek, wjeżdżasz.
Ojej.
Muszę hamować, interwencja, no po egzaminie.
To jest... No faktycznie.
Od razu, proszę dojechać do końca przystanku. Niestety, ale musimy się przesiąść, proszę pana.
No jedzie egzamin do nam. Znaczy no tam skręca. Nie, bo myślałem, że to jest pas. Nie zwróciłem uwagi, że to jest przystanek.
No ale zobacz, linia ostrzegawcza, gruba linia.
Nie, no ja wiem.
Buda od przystanku stoi, no czego nie widziałeś?
To znaczy, <laughs> to nie jest kwestia tego, że nie widziałem, tylko nawet nie spojrzałem dobrze, bo patrzę, o pas.
A właśnie.
Bo jakbym spojrzał, to bym zobaczył na pewno, ale...
Zobaczymy zaraz, z jaką uwagą oglądałeś filmy.
Okej.
Chciałbym w najbliższym możliwym miejscu na skrzyżowaniu skręcić w lewo.
Nie tu.
I właśnie przejechałeś.
A, o i właśnie, ale to jest...
I jedziemy w prawo.
Już wiem, o co chodziło, bo przecież to jest to, co pan bardzo często powtarzał, że kursant jak myśli skrzyżowanie, to myśli światła.
Tak.
To jest to. To już wiem, o co panu chodziło. Szkoda, że się nie zastosowałem, ale...
Przed nami egzamin motocykl, czyli nie tylko kategoria B.
A, tam jest, no.
No tu egzaminator, my idziemy w lewo oczywiście.
Za nim jedziemy?
<clears throat> No tutaj jest to trochę ryzykowne miejsce dla motocyklisty, bo egzaminator nie widzi tak naprawdę, czy ten egzaminowany może ruszać, czy nie. Jeżeli siedzą w samochodzie, jest egzamin kategorii B, to działa to zdecydowanie sprawniej. No przyznam się szczerze, trzeba mieć mocne nerwy. Na miejscu egzaminatora nie wiem, czy bym tu przyjeżdżał. No bo nie ma wpływu na tą osobę egzaminowaną, tak? Jeżeli ona nie zauważy samochodu, ruszy za wcześnie, to jest bardzo duże ryzyko.
No tak.
W samochodzie osobowym wciska hamulec i sprawa jest załatwiona. Trochę za blisko jej podjechaliśmy, wiesz?
Właśnie, bo zaczęliśmy się staczać i wcisnąłem hamulec.
My jedziemy prosto. A ci gdzie to skręcają też?
Właśnie się zastanowiłem, czy ja tutaj nie miałem zawrócić, ale dobrze, że jednak nie.
Nieźle.
37.
Do lewej, do lewej, do lewej, mocno do lewej. No, nie najlepiej ten kierowca zaparkował. Raz, że niezgodnie z przepisami, dwa, nierozsądnie w ogóle. Bo gdyby tutaj jechalibyśmy jakimś busem większym, no to nie ma szans się wyrobić.
No może.
Tu jest takie miejsce, które też na filmach widać.
Mhm.
Omijamy na razie i też zrobimy to, co ja tu pokazuję.
Okej.
Zawróćmy sobie z użyciem infrastruktury. Po prawej stronie masz ten wjazd, tylko prawy kierunek do powrotu.
Mhm.
I tutaj zawróć tyłem, bardzo proszę, w tym wjeździe. Tyłem.
Tyłem, dobra.
Przejedź sobie do przodu tak, żebyś w lusterku widział ten cały wjazd.
Mhm.
Tylko delikatnie z tymi biegami.
Okej, dobra, mamy to.
No ja przy okazji uwiecznię sobie, zobaczymy, czy dobrze trafisz. Ale kręć, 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 nie ma na co czekać, bo za chwilę się nie zmieścimy. Prostujemy. I to nie jest parkowanie, nie.
Za krótko?
Chodzi o to tylko, żeby schował się przód. Schował się przód, przyjadą samochody?
Okej. Wydaje mi się, że tak.
No to
I my się włączamy i zawracamy. Dobra.
robi manewr zawracania, czyli
Okej.
i już mamy kolejne ujęcie na YouTube. Jak wyrazić zgodę na publikację.
Oczywiście, nie ma z tym problemu, proszę śmiało.
<laughs> I w lewo jedziemy. Po lewej na początek zaparkujmy, zobaczcie, jest zielony, przerwa i jakiś taki beżowy. Daj sobie trochę do prawej.
Mhm.
Wykorzystaj szerokość jezdni. Ja jestem zwolennikiem, żeby też do jedynki zejść.
Tak?
No bo tą dwójką jest tak dosyć szybko. O właśnie, już nogami na hamulec leci po egzaminie.
Okej.
Egzamin powie, że interwencja, nie reagowałeś.
Okej. No właśnie, też wciskałem hamulec.
Nie ma znaczenia, to już jest po wszystkim, nie?
Okej. Tak?
Także poza tym zobacz, tu masz ciasno, tu masz więcej miejsca.
Mhm.
Kto ci kazał tak pędzić?
No nikt. Faktycznie z dwójki będzie gorzej.
Dobra, jedziemy dalej na razie.
Pamiętaj, że egzaminator ciebie nie zna.
Mhm.
Więc kręcenie w tym momencie też nie jest dobre, bo jest ryzyko, że uderzymy auto.
Tak, jadę na niego.
Na prostych kołach wyjeżdżasz sobie na razie. Jedziemy dalej, kontynuujemy, zaparkujemy zaraz w następnym miejscu. Będzie okazja się zrehabilitować.
Dobra.
I tu od razu jest srebrny, przerwa czarny. Między nimi parkujemy.
Dobra.
Ale od prawej sobie troszkę podciągnij kierunek i powolutku. Kontroluj prędkość sprzęgłem. Co do tego hamowania. Jeżeli egzaminator dotknie hamulca, to już jest po wszystkim.
Tak?
Ty masz jechać w taki sposób, żeby, tak jak widzisz, przyszedłeś do mnie na zajęcia, my się nie znamy.
Mhm.
Ja nie wiem, czego się po tobie spodziewać.
Mhm.
Jeżeli ty tak pędzisz, to mi automat działa. Bach, noga mi leci i koniec.
Okej.
I nie ma dyskusji. Jak jechałbyś powolutku, to ja widzę, że ty panujesz nad samochodem, oceniasz to realnie i mogę ci pozwolić wykonywać zadanie.
No dobra. Okej.
No.
A dziadek?
My tu gadamy sobie o jednym, a dziadek... O, przepraszam.
Czy pan
Jedziemy. Jedźmy stąd. Co za gość. O, masakra.
No czegoś takiego to się nie spodziewałem. Pod koła by wszedł i by było.